Witajcie w HYPO. Dziś konkret. Pokażę Wam, jak skręcić kolektor systemu nawodnienia. Zobaczcie, razem z zamówieniem systemu nawadniającego w naszej firmie otrzymujecie wszystkie niezbędne elementy. Nie musicie jeździć po sklepie, żeby szukać brakującej złączki. U nas dostaniecie wszystko. Zobaczcie, skupmy się na sercu, czyli kolektorze, czyli rozgałęzieniu poszczególnych sekcji w nawadnianiu. Dostajecie elektrozawory, złączki, które służą do wyprowadzenia rury z danej sekcji oraz złączki kolektora, trójniki z nakrętką i kolano w tej samym stylu też z nakrętką. Zobaczcie, jak należy to podłączyć. Zawsze zalecamy zamontowanie filtra wstępnego, aby chronił cały układ przed piaskiem, aby dysze zraszacza się nie zapychały. Filtr siatkowy. O. Wkładu nie trzeba wymieniać, wystarczy czyścić go raz na jakiś czas i służy nam dalej. W pierwszej kolejności, jeżeli chcemy skręcić cały układ yy, szczelnie, yy, pozbywamy się zatyczek, spójrzcie, które blokują nam przepływ, tym samym utrzymują uszczelkę. Każda ze złączek ma tutaj uszczelkę. Taką zatyczkę do niczego już nam nie będzie potrzebna, bo ona ma funkcję jedynie przytrzymania tej uszczelki. Zdarza się, że klienci dzwonią do nas i pytają, ale to nie leci, nic nie leci, nie ma przepływu, coś się zapchało. Tak, bo po prostu nie wyjmują tych złączek. Zobaczcie, nie potrzebujemy w tym przypadku, jeżeli mamy złączkę z nakrętką, żadnego uszczelniacza typu taśmy teflonowej. Taśmę wykorzystamy w innym miejscu, zaraz Wam wszystko to pokażę. Czyli w pierwszej kolejności skręcamy sobie wejście, czyli filtr. I już może Wam się nasunąć pytanie, co ty gościu robisz, filtra się tak nie montuje. Ten filtr montuje się właśnie w ten sposób. Gdyby to był filtr dyskowy, wtedy byśmy musieli w ten sposób zamontować, bo zasada działania wkładu dyskowego jest inna, inne filtrowanie następuje. Gdy mamy siatkę, w tym momencie mamy przepływ jakby w drugą stronę, czyli woda idzie od studni tutaj, przechodzi przez siatkę, wraca, tym samym filtruje nam piasek i leci. Jeżeli nie wiecie, jak prawidłowo podłączyć wasz filtr, na filtrze powinien być, być informacja. W tym przypadku mamy tutaj napisane screen, a screen oznacza siatkę, a z drugiej strony dysk i strzałka w którą stronę jest przepływ. Mamy siatkę, więc lecimy w tę stronę. Wkład siatkowy. Dalej. Następnie kolano. Kolano ma również tę zaślepkę, którą koniecznie wyjmujemy. I skręcamy. Nie musimy kręcić, wystarczy kręcić po nakrętką. Jest to wygodny system budowy kolektora, gdyż składa nam się z elementów, z części. Nie jest sztywny i mniej narażony na pęknięcie całego układu. Na rynku dostępne są listwy. Zobaczcie, jak wyglądają. O, właśnie takie listwy. Ale osobiście odradzam tę, to rozwiązanie, gdyż wystarczy drobny nacisk na taką listwę i może nam dojść do pęknięcia. Kiedy mamy to gdzieś wmurowane albo robimy to w piwnicy, rozgałęzienie, jak najbardziej taki system się sprawdza. Natomiast w naszym przypadku, gdzie będzie to ukryte w studzience, zalecam montaż kolektora z elementów, tak zwany modułowy kolektor. Zobaczcie. I już mamy filtr. Filtr w studzience może być nawet do góry nogami czy, czy bokiem, to nam nie przeszkadza. My zrobimy sobie bokiem, żeby ładnie pokazać Wam, jak będzie wyglądał cały kolektor. I na zasadzie złożenia z klocków mamy kolejny element. I pamiętajcie o zaślepce, będę to powtarzał za każdym razem, bo taka zaślepka blokuje nam przepływ. W tym momencie zatrzymam się na chwilę, bo chciałoby się od razu montować kolejny moduł, kolejny, kolejny, ale jako wskazówkę Wam powiem, że w przypadku trójników montujemy w tym momencie, nakręcamy elektrozawór. Dlaczego? Bo później będzie go ciężko wkręcić, kiedy obok będzie kolejny. Zobaczcie, nie da się, bo nam będzie blokował. Więc to ten moduł skręcimy najpierw z elektrozaworem. W tym przypadku korzystamy z uszczelnienia w postaci taśmy teflonowej. Jest to najprostsze i najprzyjemniejsza forma uszczelnienia w tym przypadku. Spotkałem się, że klienci korzystali z paku i pasty. Jest to brudny sposób i myślę, że nie tak skuteczny jak taśma teflonowa. Taśma sprawdzi się świetnie w przypadku łączeń precyzyjnych, plastikowych.
I już mamy, nawijamy. Uwaga, nawijamy zawsze od siebie. Gdy jesteśmy praworęczni, trzymamy złączkę, na którą nawijamy, którą uszczelniamy w lewej ręce, a taśmę w prawej. Gwint uszczelniający skierowany jest w prawą stronę. Prawa strona to jest tam, gdzie u stopy duży palec jest z lewej e, strony. Także dokładnie tak jak teraz pokazuję. Uwaga, trzymamy taśmę teflonową i delikatnie naciągamy. E, Delikatnie powiększamy jej długość poprzez naciągnięcie. Hop i obrót. Hop i obrót. O. Wystarczy kilka, kilka nawinięć, aby zapewnić szczelne połączenie. Myślę, że około cztery, pięć i zrywamy. Zrywamy sobie taśmę. Tę pozostałą część dowijamy do końca i sobie w ręku tutaj paluszkami um, zobaczcie, jak to wygląda.
No trzycalowe to wszystkie
Kolejna ważna rzecz, elektrozawór musi być teraz wkręcony prawidłowo, czyli zgodnie z przepływem wody. Wszystko idzie od naszego kolektora, więc mm, tak samo strzałka na elektrozaworze musi być w kierunku wyjścia, bo wyjście będzie nam prowadziło do kolejnej sekcji. Zobaczcie, na kolektorze, na elektrozaworze jest strzałka i to w tę stronę będzie biec woda, czyli nasz trójnik wkręcamy właśnie w tym miejscu elektrozaworu. Wkręca się wygodnie, nie ma większych oporów, aczkolwiek już zbliżając się do końca. O, i tak wygląda wkręcony e, złączka kolektora w elektrozawór. Raczej nie staramy się cofać na gwincie, bo taśma teflonowa e, na to nie pozwoli. Trochę krzywo, zaryzykuję jeszcze jeden przekręt. I teraz jest idealnie. Opór jest odpowiedni i mamy równiutko wkręcony elektrozawór. Następnie w tym momencie wygodnie wkręcić od razu złączkę na rurę wyprowadzającą daną sekcję, aby później już wygodnie montować sobie moduł za modułem. Uszczelnienie gwintu plastikowego złączki robimy w ten sam sposób, tak jak złączki trójnika kolektora. Czyli prostujemy sobie taśmę teflonową, bierzemy złączkę w lewą rączkę i nawijamy od siebie.
gwint. O. I pamiętacie, lekko naciągamy, żeby ona nam się, ta taśma teflonowa napięła. Zobacz. I lekko się roz, rozciąga, ale to dobrze. Mamy wtedy pewność, że, że jest um, odpowiednio umiejscowiona i będzie trzymała szczelność. O, myślę, że wystarczy. Zrywamy, prostujemy, lekko ściskamy w palcach i wkręcamy nasz, w nasz elektrozawór. Jeszcze raz się upewniamy, że elektrozawór jest prawidłowo w odpowiednią stronę przymocowany. Z jednej, jak i z drugiej strony jest strzałka przepływu. W tym momencie leci nam woda tutaj. Jest to elektrozawór Hunter P G V z dwoma gwintami wewnętrznymi. Do dociągnięcia naszego gwintu możemy posłużyć się taką żabą hydrauliczną. Złączka ma takie ząbki, które delikatnie możemy chwycić i przekręcić sobie do końca naszą złączkę. I już. W międzyczasie rozkręciła mi się nakrętka. To jest taka, taka, taki pierścionek, który wskakuje nam w środek. I tu będzie już ładnie trzymało nam rurę dwudziestkę piątkę naszej pierwszej sekcji. I zobaczcie, mamy gotowy, gotowy skręcony moduł pierwszej sekcji. Takich modułów w tym przypadku mamy sześć. Zabieram się za montaż kolejnych. Dochodzimy do końca naszego kolektora. Na końcu mamy kolano. To jest ta sama złączka, tylko nie trójnik, tylko kolano. Również z nakrętką.
czterysta?
Doszliśmy do skręcenia każdego modułu, uszczelnieniu na złączce i na złączce kolektora i złączce do wyprowadzenia rury. Kolejnym etapem jest połączenie każdego elementu z osobna. Zobaczcie, pamiętacie nasz filtr, który tutaj czeka? Do niego dołączamy pierwszy moduł elektrozaworu, pierwszą sekcję. I teraz pytanie do Was, co należy zrobić?
Tak, dokładnie. Wyjąć zaślepkę, zaślepkę złączki kolektora, bo zatrzymana tutaj ta zaślepka nie dopuści do przepływu wody. Powtarzam to kolejny raz do znudzenia, bo często klienci o tym zapominają. Zobaczcie. Jedna wskazówka. Te nakrętki dociągamy tylko ręcznie. Nie korzystajmy z klucza, bo chciałoby się na maksa dokręcić, a to nie o to chodzi. Uszczelnienie jest czołowe przez delikatną uszczelkę, więc w tym momencie tylko ręcznie dokręcamy naszą, naszą złączkę. Proszę, pierwszy moduł skręcony. Następny zaślepka out i skręcamy. I ponownie tylko dokręcamy ręcznie. Nasz filtr, w związku z tym, że będzie to wszystko w studzience jumbo, tej dużej, musi być w ten sposób zamontowany, aby nam się zmieścił w skrzynce. Jedziemy dalej. Zaślepka, uszczelka na płasko i dołączamy. I końcówka, nasz osta- nasza ostatnia sekcja z kolanem, dokładnie tak samo jak poprzednie, dołączamy. I gotowe. Zobaczcie, nasze serce układu nawodnieniowego zmontowane szczelnie wraz z filtrem siatkowym. Tu dochodzi rura zasilająca cały układ, a z tych złączek będzie wyprowadzona każda kolejna sekcja. O zaprogramowaniu sterownika w kolejnym filmie. Serdecznie zapraszam do HYPO. Praktycznie o nawadnianiu. Hej!